Jak tworzyć to historię, jak robić to furorę i ty tę historię tworzysz raz za razem. Po raz pierwszy zawodnicy kategorii koguciej w walce wieczoru. Po raz pierwszy walka mistrzowska w tej dywizji tutaj w walce wieczoru nad Pudzianem. Pierwszy trójkąt odwrotny nogami też w historii K S W. No, jakie jeszcze rekordy masz w zanadrzu?
Jeszcze nie wiem, ale na pewno czymś was zaskoczę, zaskoczę, ponieważ w każdej walce chcę prezentować coś nowego. I tak jak wspominałeś, jak tworzyć tą historię, jak robić tą furorę. I to jest moje motto.
Słyszałem, że nawet przed walką usłyszałeś to wprost od między innymi jednego z autorów tego słów, ty, tych słów, prawda?
Tak, jest tutaj na sali Oskar z problemu. Bardzo mu dziękuję za to, że pojawił się na mojej walce. Mam nadzieję, że zaraz złapiemy się i zrobimy sobie razem wspólne zdjęcie.
No dobra, Sebek, a co tam się stało? Bo widziałem, że narzekasz na jakiś element swojego ciała.
Wiesz co, w pierwszej rundzie gdzieś trafiłem do dupy kopnięciem i połamałem sobie chyba dwa albo nawet trzy palce. Czuję, że ledwo stoję na tej stopie, ale to mimo wszystko jest tylko ból. Całym serduchem dalej próbowałem walczyć, żeby wygrać tutaj w tej pierwszej obronie.
Jak nie można kopać tą nogą, to trzeba ją udusić po prostu i tak wybrałeś.
Dokładnie, nie trzeba było kopać tą nogą, można było pod innym kierunkiem zapracować, zapiąć duszenie. Korzystając z tego, że mam teraz jeszcze mikrofon przy ustach, bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy zdarli tutaj dla mnie gardła. Naprawdę słyszałem was, dziękuję wam bardzo z całego serca. I jeszcze jedno, zróbcie też głośny hałas tutaj dla Bruno, ponieważ jest naprawdę twardym skurczybykiem.